Makijaż krok po kroku, inspiracja walentynkowa. Mam już pielęgnację podstawową przeciwzmarszczkową, podkład oraz puder transparentny, szmineczka, żeby już usta były wymalowane oraz konturowanie, czyli trio lifting policzków. Teraz, ponieważ mam dość jasne brwi, nakładam i zagęszczam tuszem zagęszczającym do brwi. On ściśle przylega, pozwalając na ich idealne wypełnienie. Dopracowana formuła i szczoteczka sprawiają, że brwi pozostaną w nienagannym stanie przez cały dzień. Teraz przechodzę do powieki, czyli najpierw przed cieniami baza na powieki. Ona stanowi doskonały fundament pod makijaż. Jej wodoodporna formuła zapewnia długotrwały efekt bez nadmiernego kruszenia. Daje to też takie oczyszczenie brwi i ujednolicenie kolorytu. Teraz bazowy cień, kolor ciasteczkowy, bez połysku, matowy, daje na całą powiekę ruchomą i na nieruchomą, żeby ujednolicić kolor, zniwelować ewentualne zaczerwienia, które mogą być na cienkiej skórze powieki. Teraz modeluję, blenduję do góry, czyli robię taką sztuczne załamanie wyżej od załamania naturalnego, żeby podnieść e, y, ostatecznie powiekę. I złoto na ruchomą powiekę mniej więcej dwie trzecie od ym, okolic nosa, y, nie do końca na zewnętrze oka, kredka, y, tym razem turkusowa, dwie trzecie u góry, jedna trzecia na dolnej powiece i rozcieram granatowym, y, satynowym cieniem, najpierw rysując, jakby przeciągając tą kredkę wraz z cieniem, robiąc linię do góry, żeby oko nam nie było smutne, tylko właśnie takie powiększone i końcówkę, czyli zewnętrzną część oka, domalowuję granatowym cieniem, dodaję więcej, możemy tutaj sobie budować ten cień, czy wyżej, w zależności jak kto lubi. Ja daję, przeciągam do końca troszkę, natomiast zewnętrzne podnoszę dosyć wysoko, aż na, nad załamanie naturalne, że jeżeli mam oko otwarte, ten cień jest widoczny, oko wydaje się dużo większe. Przygęszczam delikatnie rzęski jeszcze kredką granatową i w całości dolna, dolna linia turkusikiem podkreślam, ponieważ to będzie makijaż wieczorowy. Dokładam odrobinę złota jeszcze na sam koniec, żeby połyskiwał ładnie przez wymalowane, pogrubione, wydłużone rzęsy. No i oczywiście na koniec dwieście procent pogrubienia. Moich rzęs praktycznie nie widać. Teraz już po jednym razie te rzęsy zaczynają się pokazywać. Są bardzo wy-, wydłużone, pogrubione. No przede wszystkim tusz nie skleja rzęs, ładnie je wyczesuje, także jest to taki już ostatecznie finisz oka.